Hej, dzień dobry moi drodzy, z tej strony WODZU, witajcie w dzisiejszym odcinku z War Thundera. Dzisiaj wyciągniemy na pole bitwy kolejny pojazd ze skrzynki, czyli kanadyjskiego Leoparda 1, dokładniej C2A1 Mexasa, czyli bardziej chyba Leoparda 1A5 z tego co pamiętam, przerobionego trochę do standardu powiedzmy Leoparda 2, ale takiego w formie bardziej ubogiej, ponieważ tutaj jest zamontowany oczywiście pancerz kompozytowy, ale jest to pancerz kompozytowy głównie zawierający ochronę chemiczną. Można to tutaj akurat bardzo łatwo zobaczyć na amunicji samego Mexasa, gdzie ta odporność na pociski chemiczne to jest 300 mm. Na wieży może trochę będzie bardziej to grube. W przypadku już amunicji kinetycznej odporność no tam wynosi o centymetr więcej. Więc no. Kinetycznie będziemy tutaj dalej rozwalani, jak zwykłe inne pojazdy. W przypadku już pocisków chemicznych, nawet rakiet, może być inaczej. No chyba że natrafimy bardziej na rakiety z głowicą tandemową. Tutaj szukam. Może na razie sprawdzę na zasadzie TOWA 630. No tutaj by się to odbiło. No tu do przód nie jest dopancerzony. Bok pod sporym kątem jest w stanie zatrzymać pocisk, pod mniejszym już nie bardzo, więc daje to tam minimalną tą efektywność. Najbardziej mnie zastanawia, jakby to zadziałało na działko automatyczne, ta ochrona BMP-2 na APDS-ach. No. Powiedzmy, że jakąś ochronę mu to daje od frontu, ale od boku już tak zaczyna robić się nieco gorzej. No i co? Ta maszyna jest jeszcze wyposażona oczywiście w działo 105 mm, więc mam tutaj APF-SDS-a DM33. Jak na 9.3 jest to już taka po prostu normalna amunicja. Mamy termowizję i dalmierz laserowy. Ogólnie jak tak porównać sobie z Leopardami z 9.3, nie, to w zasadzie... A nie, dobra, one są też na 9.3, myślałem, że na 9.0, ale to nie. To od Leoparda 1A5 ten Leopard jest lepszy w kwestii ochrony chemicznej, a kinetyczna jest dokładnie taka sama. Ale dokładniej sprawdźmy w praktyce. Jest dominacja na Mozdoku. 9-3 rzuciło. Dwa państwa po mojej stronie i 5 przeciwko. Oczywiście tutaj od razu ostrzał dawać na C. Ja chcę sobie jak najszybciej tutaj pod górkę podjechać, żeby mieć dobrą pozycję snajperską.
Chyba bardziej bym się tutaj ustawił, niżeli próbował biegać trochę dalej do przodu. Kwestia, czy coś jest w tym obszarze. Tak. What? Tego się nie spodziewałem, no ale czołg to czołg, cel to cel. Asysta, ta, trochę za bardzo na wprzód wycelowałem. Widzę tę 55. Kuźwa, zbiornik paliwa zatrzymał odłamki. Dobra, teraz się udało to załatwić. Te zbiorniki paliwa potrafią ratować wiele czołgów. Tutaj mniej więcej coś się znajduje. Tam coś jedzie, przejechało. Fox. Kuźwa, za bardzo za nim. Dobra, Fox jest rozwalony. Nie fajnie, team na strefie akurat dostaje. Ja bym tutaj chciał bardziej właśnie powalczyć od tej strony, bo jeszcze coś tu zapewne jest. Tam jest akurat jakiś wrak. W powietrzu lewituje sobie kółko. Chociaż tutaj znajduje się Vickers. Tu się znajdował Vickers. O kuźwa! Właśnie ekran mnie ochronił przed rakietą. Tak, jakbym był w zwykłym Leopardzie 1A5, to bym został tutaj rozwalony. Teraz źle wycelowałem, bo mi mignął i zastanawiam się, to Rosjanie są przeciwko. Czyżby to był Sprut? Ale Sprutem walić z rakiet? Bez sens. O, T-64. Nie spodziewałem się tego. I powiem tak, jak ktoś nie lubi Leoparda 1, jest zrozumiałe, też nie przepadam za Leopardem 1. Jak ktoś nie lubi Leoparda 1A5, to może minimalnie Mexas się spodoba. Ze względu na tę niewielką odporność chemiczną. To prawda, rzadko kiedy walą do nas z pocisków chemicznych, ale już jak walną, to przynajmniej może bok przyjąć. Coś tu z lewej? Trochę za nisko. No tam jakoś za górką się typ chowa. Ta, 6 killi, 1 asysta, 5 killi, 2 asysty jest wyżej. Uwielbiam to nagradzanie za one-shotowanie. Jest mniejsze niżeli za zadawanie po prostu obrażeń w kółko.
No cóż. O, co mi przywaliło? Niestety pod dymnym mi przywaliło. Kolejne działo przeciwlotnicze. Kolejne nędzne trafienie. Gość pojechał sobie dalej. To się nie powinno tak odbić. Działo sprawne. Będzie zemsta za ten strzał? No nie bardzo. Znowu zbiornik paliwa ochronił. A teraz samolot kuźwa wszystko zadymił. Uwielbiam samoloty teammateów. Obstawiam, że dominacja przeciwnika będzie po stronie C. Bo na razie to nawet B nie jest oblegane. Ciekawe, czy kumulacyjny go zone-shotuje. Nie! Nie było ciśnienia. A powinno być. Teraz było. Czyli zewnętrzny ekran chroni przed ciśnieniem. Coś tu przejechało. Nie wiem, czy to czasem nie sprut. Kurczę, do tyłu. A, bo tu jeszcze niestety fragment budynku jest. Tam coś jedzie, Bradley. Już dalej sobie nie pojedzie. Kuźwa, czemu przeciwna drużyna tak bardzo pojechała na teren C? Kuźwa. Widzę cię. No nie no, kurde, to jest głupi żart. Jemu się praktycznie nic nie stało, a powinien stracić zamek. A mi nic nie powinien zrobić, bo ja się zdążyłem cofnąć. Ho. Mam 60. Który nie wie, co jest z tyłu. Tak się zastanawiałem, co tutaj hałasuje. Kuźwa. Nie obniżysz? Obniżyłby tak działo. Tutaj coś jedzie. 106 trójka. Wyparowała. No dobra, eksplodował.
Nie rozumiem, czemu akurat praktycznie wszyscy po przeciwnej stronie uznali, że najlepsza walka będzie na C. To jest koszmarny teren dla większości pojazdów. Dwa nowe pojazdy, trzy nowe pojazdy się pojawiły. Jeden z nich mnie zobaczył. No dobra, czołg za dwóch załogantów. Chociaż gość mi przywalił z hita. I tak się przebił. I ja mam takie utrudnienie i ułatwienie, że na razie stoję na pustym polu i muszę się w takim razie gdzieś schować. No i trochę za mało widzę, chociaż tutaj jest T55, tu był T55. Leopard? Coś tam takiego jakby jechało. Dobra, zaryzykuję teraz. Pojechał jakoś 60, kuźwa. UU, BMD chyba trafiłem. 3-1 strzał. Tak, BMD4 i to jeszcze zwykły! Jak zwykły to niedobrze, bo typ będzie miał kolejną maszynę. Czyli zaraz stąd może wyjechać. Świecą się dwa cele, może lepiej będzie od tej strony. Bo tutaj jest mniej drzew, które by przeszkadzały. Chociaż już wybucha. A ją szotkal. Gimel. Serio? Rakieta przyleciała jakoś stąd, ale na niebie nic nie... O, widzę rakietę lecącą.
Więc typ znajduje się jakoś tam. Nie wyszło jak chciałem. Bradley. Gość postanowił się przestawić. Tu coś jeszcze mi mignęło. Kurczę, i przejechał sobie. Cóż, trzeba zrezygnować ze snajpienia. Bardziej przejść do ataku. W szczególności, że coś tutaj wjechało. Widziałem, jak mignęło, ale zjechało ze strefy. Coś kuźwa szybkiego. Chociaż chyba wrócił. Chyba po prostu nie wyhamował. Tia. Uuu, kolejny. Kuźwa, kuźwa! No niestety, za wolno się ta wieża obraca. Czyżby kuźwa gdzieś tutaj siedział spawn camper, bo rakieta jakaś przeleciała obok. Ta, spawn camper. Jakim trzeba być noobem, by spawn campić? Mam zamiar pojechać na strefę, tylko... Kuźwa, za szybko jedzie. Bo tam akurat albo STB, albo Type sobie jechał, 7-4. Ale tak, kwestia jest, że prawdopodobnie ten typ, co spawn campił, zrespi się ponownie i będzie tutaj jakoś w tym kierunku ponownie jechał. Jedzie ponownie w BMP-ku. Bardzo easy target. Widzę, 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 widzę. Rozwalony. I to o to chodzi, o to chodzi. Komunikacja teamu. Tego w większości bitwach nie ma. Bo po co informować drużynę? Wait. Coś tu strzeliło. O!
Tutaj sobie siedział. Prawdopodobnie chciał oszczędzać. Uzupełniać sobie co chwilę amunicję. Jedzie kolejnym przeciwlotniczym systemem, czy tym samym? Kuźwa. To jeszcze inny typ. Dobra, jeszcze żyje. Chociaż początek to koszmar. Kuźwa, lufa tego typa zasłania za dużo. Coś tam chyba jeszcze stoi, ale na razie nie chcę się tu wychylać. Myślę, by wjechać na strefę i sobie załoganta uzupełnić. Dobra, szyła jest. Kuźwa! Było blisko. Dawać tutaj ostrzał artyleryjski. Chyba słyszę tutaj jeszcze jakiś pojazd, który jedzie. Ta, zdecydowanie jakiś MBTek. Zdecydowanie, że po lewej coś się znajduje. Ta, tam widziałem. No kuźwa! Coś już... Ajajajajaj, za bardzo w skałę wycelowałem. Tutaj już coś przejechało, więc dla pewności, żeby nie mogło się do końca wychylić. Chociaż tutaj typ próbuje. O, piękne trafienie. Nie dość, że się nie ruszy, to jeszcze nie może się obronić. Fajnie, gdyby moja O, akurat rozwaliła CM25, podoba mi się. Bo tam chyba jeszcze właśnie to 6-4 się znajduje. BMP3. Kuźwa, te kamienie trochę tu zasłaniają.
To trochę spróbuję stanąć bardziej po tej stronie, będę miał nieco większą swobodę, tylko oczywiście tego muszę się pozbyć. O ile to będzie chciało się zawalić? Nie, nie chce się zawalić. ZTZ rozwalona, kuźwa spadaj z tym drzewem. Nie wiem skąd oberwałem do końca. Widzę skąd. Gość wali do mnie z hitów. Dobra, rozwalony. Szybko do tyłu. Mam wrażenie, że teraz od tej strony coś będzie chciało się pojawić. Tu chyba BMP-2 sobie przejechał. Niedobrze. To teraz jedyne miejsce, by go dorwać. Po stracie systemu zasilania stanowi jakieś zagrożenie? Prawdopodobnie może jeszcze stanowić. No kuźwa, to podnoszenie lufy i obrót wieży. Naprawdę, jak na taki papierowy czołg, to praktycznie w ogóle nie chcę obracać i podnosić tej lufy. Obracać wieży, podnosić lufy. Obstawiam, że najpierw naprawi silnik, a dopiero potem działo. Kuźwa, napraw natychmiast! No kuźwa. O, to 7-2 jeszcze. Jeszcze Vickers. Dobra, został ładnie trafiony. Że coś tam niby się znajduje. Widzę go, widzę go, widzę go. Dowódca działo nowy, czyli się nie obroni. Dobra. A! A ja wypatrywałem tego, co tu sobie za skałę wjechał.
Jest zemsta. To mi się podoba. Tylko po drugiej stronie jeszcze coś słyszę. Jakieś działo przeciwlotnicze. Nie, działo przeciwlotnicze jest problemem. A, dobra, to jest to. Okej. Jeszcze niezniszczalny. Słabo to weszło. Dobra. Mnie pasuje. Walnął w pustą przestrzeń. A więc to byłoby na tyle w tym odcinku. Sami widzieliście, jak gra się Mexasem. Jak dla mnie wszystkie Leopardy 1, może poza zwykłą jedynką, są zawyżone i to jest pojazd, który jest bardzo łatwy jednak do rozwalenia, a te ekrany kumulacyjne dają 5% odporności, bo i tak bez problemu da się go łatwo rozwalić, w szczególności przez to, że magazyn amunicyjny jest taki wielki. Łatwiej się go rozwala niżeli rosyjskie czołgi. Dobra, dajcie znać, co wy o tym sądzicie, zasubskrybujcie ten kanał, zostawcie łapkę w górę i trzymajcie się do następnego. Na razie.